Witam serdecznie, tutaj Stil i nie mam pojęcia, który to jest odcinek z Shakesa, ale na pewno wiem, że jest to odcinek z Shakesa. I troszeczkę się pozmieniało, dawno odcinka nie było, bo jakiś czas temu, <laughs> a ile to nie mam pojęcia. Jest 2:30 w sobotę, w sensie sobota się zaczęła 2 godziny 30 minut temu. I co, troszeczkę, w sensie co troszeczkę, lochy macie na początku. Pokonaliśmy tego gościa, tylko jest taka śmieszna akcja. Zostawcie w ogóle lajka, zostawcie teraz lajka, jak to oglądacie. I subskrypcję. I lecimy, kurde, dalej z Shakesem. Pokonałem tego locha, w sensie bossa uświęconej tradycją szkole magii, w sensie w nim pokonałem, że tam jest wejście tylko z peronu 9 3/4, tylko że jakoś, bo ogólnie go pokonałem na free fighcie, nie? W sensie darmowa walka i użyłem sobie darmowej walki i mówię, a czemu mam nie użyć, skoro mam darmową walkę? Więc użyłem. I się okazało, że tego skurczybyka skubanego pokonałem. I tak w sensie klikałem LPM-a, w sensie lewy przycisk myszy, że go skipnąłem i naprawdę go nie mam nigdzie tutaj zapisanego. Ale go pokonałem, a item, który z niego dostałem, wrzuciłem do kowala. Więc tu jest przypał, ale został pokonany i tak jak mówiłem na dzisiejszym odcinku, musimy sobie 200 lochów wydać, 200 grzybów wydać na lochy, ponieważ wbiliście prawie tam 200 lajków na poprzednim odcinku, więc a tam był odcinek, że jeden grzyb to jedna próba w lochu, więc dzisiaj spróbujemy sobie tego locha pokonać i spytacie, czy jest szansa go pokonać. Niewielka, ale na tego skurczybyka też była niewielka i on jakoś padł, więc jest jakaś tam szansa. Zofiarujemy sobie runki na arenie i sobie od razu odbierzemy te runki. Mamy 5% odebrane, dobra. Jest gitóweczka, mamy 456 tysięcy nowendecylionów. Masakrycznie sporo, nie wiem, co to w ogóle za liczba. Rzucimy sobie kośćmi u hazardzisty, weźmiemy sobie, w sumie nic sobie nie weźmiemy. Fajny daily quest, spoko, dla mnie całkiem, całkiem git. Możecie powiedzieć, jak wam się podoba event Walpurgi. Czekajcie, bo to jest event Walpurgi i event... Już wam mówię, czego to jest event. Na pewno event Walpurgi i Labor Day. A co to jest Labor? Zaraz sobie sprawdzimy. Co to jest Labor Day? Labor Day. Day. Day, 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 day. Okej. Labor Day. Wiem, że to jest... Is a federal holiday in the United States celebrate of the Monday in September to honor and recognize the American Labor Movement. Coś tam, kurwa, że jakiegoś laboranta hołdują. Chuj wie, ale nieważne, to jest w chuj nieważny event. Wiadomo, że dla nas się liczy tylko Dzień Niepodległości i co? W sumie 3 maja niedługo. Powiedzcie, jak świętujecie 3 maja. Czy będziecie jeść kaszaneczkę, czy może będziecie jeść jakąś kiełbaskę, może kiełbaska biała. Mam nadzieję, że nie czarna, bo czarnych się nie szanuje. Nie, żartuję. To żart był. Szanuje się wszystkich ludzi tak samo. No ale czarni to nie ludzie, więc... A nie, <laughs> nie dobra, żartuję. To taki joke, w sensie totalnie joke, nie? Zaatakujemy sobie dziesięciogłową hydrę. Dziesięciogłową hydrę. Jest sobota 2:40. Pewne żarty możecie mi wybaczyć, tak? Mimo że pewne żarty nie są na miejscu, nawet jakbym był zachlany w trupa i tak dalej, to nie powinienem ich mówić. Ale no je powiedziałem, no i co przeżywać, kurwa, jakby trzeba było wszystko przeżywać, to już bym dawno nie żył, no. Takie akcje tu się dzieją. Dobra, powoli, możemy arenkę sobie tutaj na maksa dać. Mamy 5000, tu sobie wrzucimy. Kurde, strasznie dużo klikania tutaj. Ale co nas nie zabije, to nam dopierdoli. Właściwie dobra, nie, klikamy sobie na spokojnie. Znaczy nie na spokojnie, na szybko, bo nikt nie chce tego oglądać. Jeśli oglądasz to w tym momencie, to zostaw łapkę w górę i zostaw komentarz. Oglądam w tym momencie, wariacie, mniej niż 0. Nie, kurwa, nie mniej niż 0. Mniej niż 3. <laughs> Pojebały mi się emotki, sorry. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie na tym odcinku, bo ja świetnie klikając tą arenkę. Nie wiem, czemu ją kliknąłem o 3 w nocy, nie mam pojęcia. Nie wiem, czemu w ogóle ten odcinek nagrywam. Pewnie powiecie, bo jesteś najebany i w sumie, kurwa, sam nie wiesz, po co nagrywasz ten odcinek. Być może tak jest, ale to nie znaczy, że musicie mi to wypominać, tak? Dzisiaj live'ik w ogóle. Wrzucę to jakoś pewnie koło 16 jakoś dnia 30 kwietnia. A widzicie, znam się na kalendarzu nawet jak jestem... Jest sobota, <laughs> prawie trzecia. Dobra, klikniemy sobie wszystko, co trzeba. Nie ma to tamto, jak to się mówi. Trzeba zaraz te 200 grzybków wsadzić w lożka. Okej. I teraz tak. Na pewno plan na dzisiejszy odcinek jest jeszcze taki, żeby wbić 165 tysięcy inteligencji. Powiecie, jak to jest możliwe, jak ty chcesz to zrobić? Kurwa, no postaram się to zrobić. Tutaj na pewno wrzucimy sobie prawie 1 500 000 golda w inteligencję.
To nas powinno mocno zbliżyć do tego pułapu i teraz zmienimy sobie secik. Wejdziemy tutaj i odbierzemy sobie 300 awanturniczości. Co wy na to? Spoko pomysł. Bardzo fajny pomysł, też mi się podoba. I uda nam się wbić 165 tysięcy inteligencji. PogChamp. Pogchampy tutaj w komentarzach proszę pisać, a właściwie pogmczany. Kto może pisać, niech pisze pogmczany, a kto nie może pisać pogmczanych, niech pisze pogmczan. Dobra, nawet nie wiem, co mi się wylosowało w tym, bo nie sprawdzałem nawet. Nakarmimy sobie tych, co trzeba nakarmić, a tych, co nie trzeba karmić, to żyją w Afryce. <laughs> O nie, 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 znowu żart nie na miejscu. Być może to nie był żart. Nie no, to był żart, żart stuprocentowy. Dobrze, dobrze. Lives Matter Black, coś tam. Takie tam jakieś przyśpiewki były religijne. Dobra, wrzucimy sobie tutaj i czekajcie, bo my mamy tak. Mamy... Czyli brakuje nam 6, czyli możemy sobie wrzucić 5 tutaj. Ok, to wrzucimy sobie 5 tutaj. 4, 5. Ok, elegancko, elegancko. Matematyka działa. Wiem, że nie spodziewacie się po mnie, że tu matematyka będzie działać, ale działa jak skurczybyk. Arenkę sobie zaatakujemy. Nie ma to tamto. Ok. Zaatakujemy sobie tutaj. Wrzucimy sobie tutaj. Tutaj, siemaneczko ziomeczki. Ok, tu mamy wszystko naklikane. Tu mamy misję przyjętą. No i co? Ruszamy do tego, po co tu wszyscy przyszli, tak? Czyli bijemy sobie 200 grzybków na lożki, czyli mamy 595, czyli logiczne, że zlatujemy do 95 grzybków. Powiecie, hehe, to jest 300, nie 200, pijany jesteś i nie wiesz, co mówisz. To prawda. Tak naprawdę sobie zlecimy do 395, czyli nie jestem tak pijany, tak? Myśleliście, że mnie zrobicie tu w bambuko, ale nic z tego. Od poprzedniego odcinka na pewno wzrosły punkty takie jak plus 1 do inteligencji. Wiem, że nie widać. Plus 1 do siły, czyli woda. Też setny poziom został wbity. No i tak to wygląda, tak postać się prezentuje. No i oczywiście zrobiliśmy achievement, który się nazywa Ukończ akademicko, ukończ uświęconą tradycję szkołę magii, otwarcie nawiasów w strefie mroku, zamknięcie nawiasów, więc to też zrobiliśmy. Nie pozostało nam nic jak po prostu klikanie, no nie? Temu gościowi już czasem nawet mało HP zostawało.
No i co, 200 grzybków szybko sobie wydamy. Ja nawet nie liczę, że go pokonam, tylko liczę na to, że wydam te 200 grzybków i wiecie, 200 milionów HP mu zostało. Więc to jest one hit u mnie i u maga i właściwie u szczwanej przy jakimś late fighcie też powinno 200 milionów HP zejść. No aktualnie nie siada to nawet blisko, ale no ja nie powiedziałem, że ten loszek siądzie, ja powiedziałem, że wydam na niego 200 grzybków i tak właśnie robię, żeby nie było, że jestem jakimś skamerem. Być może jestem skamerem, ale chociaż nie na tym odcinku, ok? Dobra, ile jeszcze? 100 grzybków, kurczę, daleka droga przed nami. Robimy to na szybko, nie ma to tamto, enter jest klikany. Jak siądzie, to się zdziwi, jak nie siądzie, to nie siądzie, w sensie nie zdziwię się, w skrócie mówiąc. Raz mu zostało 200 milionów HP, a potem nie patrzyłem, ile mu HP zostaje. Teraz 800 widziałem, a tak to zazwyczaj powyżej miliarda HP. To nie jest mało, no nie? To jest nawet całkiem dużo. 400 milionów. No dobra, kończymy, kończymy, nie ma co. W sensie, no, chodzi mi o to, żeby jak najszybciej zlecieć do tych tam 400 grzybków, no nie? Bo ja wiem, że tak czy siak on nie siądzie, nie? Bo tu trzeba go motywować, w sensie to jest odwrotna logika, no nie? Trzeba mu mówić, że nie siądzie, to wtedy może siądzie, nie? Ale mówię mu, że nie siądzie i właściwie to nie siada, więc może ej, pokonam cię, ej, ej, ziomeczku, wariaciu, byczku, mój ziomeczku, halo, zostało 25 grzybków, proszę, ja cię pokonam. Dobra, obejrzyjmy sobie jakieś tam ostatnie waleczki. 200 grzybków. Trochę, właściwie, gdyby to się tak łatwo nie klikało, to bym powiedział, trochę pieniędzy na niego wydałem. Ale że to tak szybko leci, to nawet nie zwracam uwagi na to, że to tak naprawdę prawdziwe pieniądze na to lecą, no nie? To jest w ogóle najśmieszniejsze w tym wszystkim. Ja bym był mu w stanie zabrać miliard HP, powiecie, ej, niemożliwe i tak dalej, to patrzcie na to. 200 HP, w sensie 200 milionów, 80 milionów, chuj ci w dupę. Dobra, jeszcze raz, zaraz wam pokażę. 300 milionów, dobra, nieważne. I patrzcie teraz to. 270 milionów, 490. Dobra, i to by było na tyle. Spełniłem obietnicę z poprzedniego odcinka, żeby nie było, że jestem skamerem. Zostało nam jakieś 12 lożków do końca. Czekajcie, policzmy sobie. Tu jest 1, tu jest 6, czyli 7 i tu jest 5, czyli 12. 12 lożków do końca gry. I tutaj taką ciekawostkę mam, z Dragonem pisałem.
Bo Dragon pokonał chyba szkołę, w sensie nie szkołę, a karczmę. Karczmę chyba pokonał. I została mu góra Olimpu. Gość ma 607 poziom i została mu góra Olimpu 9 na 10, czyli zostały mu dwa lożki. I potrzebna mu jest broń, żeby pokonać tego lożka, w sensie, żeby mieć jakieś szanse na pokonanie lożka. Więc dwa lożki mu zostały na poziomie 607, czyli ponad 50, właściwie ponad 60 poziomów do niego mi brakuje. I przez 60 poziomów pokonam około 10 lochów. Niewiele, niewiele, składąc, w sensie kładąc, strzelając, że 60 poziomów bije w przeciągu jakichś 2 lat, czyli przez 2 lata pokonam 10 lochów, czyli teoretycznie jeden loch na mniej niż miesiąc, w sensie mniej niż 2 miesiące właściwie, to nie daje jakichś tutaj pozytywnych odczuć co do tego locha. Zmieńmy sobie, co sobie zmieńmy? Zmieńmy sobie klejnot tutaj, bo wiem, że mam jakiś lepsiejszy. I co? I gówno, co się interesujesz, szczylu zafajdany. Tu jest wrzucone. Mamy weekend Walpurgii, czyli mamy tyle eventów. Tutaj jakaś akordowa awantura, pomijanie zadań z karczmy jest darmowe. Epickie szaleństwo zakupowe, czyli epiki. Kocioł w kuźni, spoko, wiedźmowy taniec, tango w twierdzy, zgromadzenie zjawiskowej zwierzyny, sterylne sedesy, szalone grzybowe żniwa, SGZ, czyli na przykład spierdalaj gnoju żydowski. Co? Nie, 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 tak nie miałem tak powiedzieć. Ale miałem na pewno powiedzieć tak, że dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. I co? Do następnego. Spukałem sobie kibel jeszcze właściwie. I z tego kibla wyleciało mi to, czyli gówno. Czyli to, co powinno lecieć z kibla. Znaczy, ogólnie to nie powinno to lecieć z kibla, bo w kiblu powinno się spłukiwać gówno. A, nieważne. Jeśli oglądasz w tym momencie, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. Oglądam w tym momencie. Ja się z wami żegnam i zapraszam na strumyk live dzisiaj około 18. Trzymajcie się, pa pa!